Wyobraź sobie świat, w którym Twój system ogrzewania jest niewidoczny, a jednocześnie niesamowicie wydajny. Witamy w przyszłości ogrzewania domu z Raychem T2 Red w przeciwieństwie do tradycyjnych grzejników, które zajmują cenną przestrzeń na ścianie. Ogrzewanie podłogowe Raychem znika pod Twoimi stopami. Koniec z zimnymi punktami i nierównomiernym rozkładem temperatur. Tylko stałe, komfortowe ciepło w całym domu. Jak ciepłe bułeczki prosto z piekarni. Samoregulująca technologia automatycznie dostosowuje moc grzewczą. Oszczędzasz energię i pieniądze, nie rezygnując z komfortu. Zupełnie jak znalezienie pieniędzy w starym płaszczu zimowym. Dodatkowo system współpracuje z każdym rodzajem podłogi, płytkami, drewnem czy wykładziną. Ulepsz swój system ogrzewania już dziś z Raychem T2 Red Plus. Nie czekaj, aż zima zaskoczy Cię jak barszcz Sosnowskiego.